Dobry wieczór, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie. Piotr Krenig się Wam kłania. Mam nadzieję, że ta transmisja się uda, że zasięg dopisze i że Wy również dopiszecie. No a żeby ta treść, ważna treść, którą chciałbym się z Wami podzielić, dotarła do możliwie szerokiego gremium osób zainteresowanych, to poproszę o to, żebyście mi pomogli tutaj w rozpropagowaniu tej treści, puszczeniu tych algorytmów w ruch, udostępnieniu innym. Kto pierwszy się tam pokaże, to oczywiście poproszę o jakiś komentarz, jakiś znak życia, chociażby czy jestem widziany i słyszany, albo skąd oglądasz. To będzie zawsze jakaś interakcja, która jest odczytywana przez te tajemne mechanizmy jako zainteresowanie. Wiem, że trochę na kredyt, bo jeszcze nie wiesz dokładnie, co powiem, chociaż jak zwykle część ujawniam w tytule, bo chcę powiedzieć właśnie o marketingu sieciowym, inaczej mówiąc MLM-ie i przekleństwie branżowym, tak w kolorowym opakowaniu. I już spieszę z wyjaśnieniem, co mam na myśli. Jak wiecie, mam przyjemność bywać na różnych konferencjach, kongresach różnych firm marketingu sieciowego. Również, albo może przede wszystkim organizujemy bardzo dużo różnych działań edukacyjnych w tej formule ponad podziałami. I tu, i tam spotykam bardzo wiele koleżanek i kolegów na różnym poziomie zaawansowania. Mam też przyjemność spotykać się z zarządzającymi firmami marketingu sieciowego, z niejednym właścicielem. I ostatnimi czasy daje się zauważyć dość tak jaskrawie pojawiający się temat bardzo negatywnych treści o samej tej formule przedsiębiorczości, o marketingu sieciowym, o ludziach marketingu sieciowego. Daje się zauważyć to, że na rynku jest niestety taka akceptacja tego, że marketing sieciowy stał się takim swego rodzaju biznesowym chłopcem do bicia. Ludzie, którzy w marketingu sieciowym działają, bardzo się z tego powodu martwią. Tak, oczywiście można powiedzieć, że psy szczekają, karawana jedzie dalej. Jest to zresztą słuszna postawa, ale na pewno to, że jest tak wiele negatywnych treści, niczemu dobremu nie służy i niestety trzeba sobie zdać sprawę z tego, że one się z czegoś biorą. Kiedy bywam na tychże spotkaniach, eventach, czasami naprawdę wspaniałych eventach różnych firm marketingu sieciowego, to daje się też słyszeć, zwłaszcza w rozmowach kuluarowych, taką uwagę, że ludzie mają bardzo dziwne wyobrażenie o tym, co jest sukcesem, co pochodną sukcesu, a co jest źródłem sukcesu. Co mam na myśli? Otóż nieraz koleżanka, kolega mówi, no członkowie mojego zespołu nie dotarli na event firmowy, bo stwierdzili, że najpierw muszą zarobić, potem przyjadą na event. No i pewnie już wiesz, do czego piję, jeśli się tą formą działalności zajmujesz, to dobrze wiesz i pewnie się teraz uśmiechasz. Niestety to jest taki uśmiech w dużej mierze przez łzy, tak umownie mówiąc, że ludzie mają mylne wyobrażenie o tym, co jest źródłem sukcesu, tak? No jak można oczekiwać tego, że najpierw zarobię, a potem pojadę na event firmowy? To jest tak, jakby ktoś mówił, najpierw zarobię w danym zawodzie, czytaj zawodzie networkera, a potem się tego nauczę. My również jako prowadzący firmę szkoleniową, mówię my, czyli ja i moja żona, od długiego czasu taką stojącą na głowie prawidłowość zauważamy, że ludzie, o ile rozumieją, że w normalnym zawodzie trzeba najpierw się tego nauczyć, no to w zawodzie networkera, którego nieliczni traktują jako zawód, mówią ludzie o ogromnych perspektywach, ogromnych możliwościach, wspaniałych zarobkach i tak dalej, ale mówią jednocześnie o tym, że no najpierw osiągną sukces, potem się tego nauczą. I to przekleństwo branżowe, tak, tej formy przedsiębiorczości, o tym już wielokrotnie zresztą przy okazji różnych spotkań mówiłem, w moim osobistym przekonaniu jest to, co jest jednocześnie podawane w bardzo ładnym właśnie kolorowym opakowaniu. A to kolorowe opakowanie to nic innego jak taka teza, zresztą prawdziwa, że tu każdy może. Że to jest biznes, który każdego przyjmuje, nie ma żadnych wymogów, tutaj każdy może osiągnąć sukces. I to każdy jest w taki sposób przekazywane, że osoba, która wchodzi do firmy X czy Y marketingu sieciowego, jest przekonana o tym, że jest bez względu na wszystko skazana na sukces. Pomijam oczywiście takie wątki, prawda, dotyczące wiary w siebie i tak dalej, bo to jest zupełnie inna materia, ale właśnie to, że to jest biznes, który każdego przyjmuje, jest bardzo brzemienny w skutkach. Dlaczego? Ano dlatego, że później ci ludzie, nie mając stawianych wymogów, Będąc przekonani, że właśnie każdy może, że to jest, jak to się często mówi, prosty biznes, no idą w świat, no i niestety robią tę robotę, która skutkuje właśnie takim negatywnym, bardzo często nastawieniem, negatywnymi opiniami, stereotypami, które jak o żadnej innej branży, tak o branży marketingu sieciowego się w społeczeństwie roznoszą, a dzisiaj w dobie mediów to niestety zdarza się, że takie negatywne treści mają bardzo duże zasięgi. I oczywiście możesz w tej chwili tak załamać ręce i powiedzieć, no ale czy da się w ogóle cokolwiek z tym zrobić? Tak, poczekajcie, ja muszę odrzucić telefon, bo ktoś tutaj dzwoni. Czy da się w ogóle z tym cokolwiek zrobić? Moi drodzy, ja wielokrotnie o tym mówiłem, że zaczynałem swoją karierę i przez pierwszych 20 lat mojej kariery w marketingu sieciowym to była branża bardzo trudna, bardzo wymagająca, mianowicie tworzyłem wielopoziomową sieć networkową w branży związanej z finansami. I tam były postawione bardzo konkretne wymogi. To była normalna sieć wielopoziomowa, 8 poziomów kariery, tak, różnice między poziomami, tak, wszystko jak w każdym klasycznym marketingu sieciowym, tylko produkt był innego typu, ponieważ były to produkty finansowe, w dużej mierze ubezpieczenia, jakieś programy oszczędnościowe i tak dalej. Ale jaki to ma związek właśnie z kwestią wymogów? Ano, wymogi były takie, i ja tych wymogów byłem zobowiązany prawnie przestrzegać, że każdy, kto przyjeżdżał do nas na seminarium biznesowe, dzisiaj one nazywają się Seminarium Budowy Biznesu, SBB, każdy, kto chciał wchodzić do firmy, musiał obowiązkowo przejść przez takie dwudniowe SBB, tak? Obowiązkowo. Ale żeby w ogóle na tym SBB się pojawić, które były płatne, musiał na to SBB przywieźć niekaralność, którą wcześniej musiał załatwić sobie w sądzie. Po drugie, musiał przywieźć świadectwo szkoły średniej. A to dlatego, że na tymże seminarium, na końcu tego seminarium był egzamin licencyjny, do którego wcześniej musiał się przygotowywać, dostawał testy na ten egzamin, tak? I to był egzamin, którego zdanie warunkowało to, żeby on w ogóle mógł rozpocząć swoją karierę w tej branży w marketingu sieciowym. Czyli no tak jak w każdym networku, albo się skupić na sprzedaży produktów, albo się skupić na budowaniu zespołu. Ale te wymogi, bardzo restrykcyjne, przyznasz wymogi, no bo pojechać, załatwić sobie w sądzie świadectwo niekaralności może nie jest trudno, ale wymaga jednak jakiegoś zachodu. Przywieźć świadectwo szkoły średniej, no to już mamy jakiś filtr.
zdać egzamin państwowy, ja za ten egzamin odpowiadałem, no to też wymagało poważniejszego podejścia. On musiał się do tych testów trochę przyłożyć, nauczyć, na seminarium musiał uważnie słuchać i oczywiście to nie gwarantowało nikomu sukcesu w tym biznesie. Odsiew był bardzo duży. No ale możesz sobie teraz dośpiewać, jaka jest różnica w jakości osoby, kompetencji, może tak, kompetencji osoby, która przechodzi, spełnia tego typu wymogi, bierze obowiązkowo udział w takim szkoleniu, a kompetencji osoby, która jest rejestrowana, nie wiem, online, tak, dostaje swój sklep internetowy, no i ma działać, tak? No przecież moja droga, mój drogi, to są rzeczy nieporównywalne. No ale skutki tego dzisiaj takie są, jakie są. I mam, moi drodzy, takie przekonanie, że branża dzisiaj, branża marketingu sieciowego potrzebuje takiego, no nie chcę mówić nieładnie, oczyszczenia, ale chciałoby się powiedzieć, to mi się nasuwa, oczyszczenia z ludzi, którzy są w tym biznesie przypadkowo. Zawsze oczywiście tacy byli, zawsze byli tacy, którzy się nakręcali na to, że zarobią pieniądze, a nie byli gotowi wiele z siebie dać. Ale tych ludzi w ciągu ostatnich kilku lat, zwłaszcza na tej fali, prawda, zostań w domu i pracuj online, pojawił się gigantyczny wysyp. Gigantyczny wysyp. I mam, moi drodzy, takie przekonanie, że do wielu mądrych głów w marketingu sieciowym, liderów, zarządzających firmami, zaczyna wreszcie docierać to, że nie można tego biznesu i tej branży puścić na żywioł. I nie można tak akceptować, tak powiem brutalnie, tak, no miernoty, tak? I to miernoty zarówno jeśli chodzi o jakość edukacji, jak i w ogóle stosunek do tego zawodu i pewnie parę innych parametrów. Mam też taki apel do Ciebie, jeśli traktujesz swoją działalność w marketingu sieciowym serio, to wyobraź sobie, że cofasz się ileś lat, różnie to będzie dla każdego, kiedy podejmujesz decyzję o zdobyciu zawodu, tak? Jaki tam zawód zdobyłaś, czy zdobyłeś, czy na poziomie szkoły średniej zakończyłaś, czy zakończyłeś edukację, czy są to studia, ale przypomnij sobie, co było wtedy, kiedy taka decyzja w twojej głowie zapadła, że zdobędziesz takie czy inne kwalifikacje, taki czy inny zawód.
No przecież nie nastawiałaś czy nie nastawiałeś się na to, że nie wiem, idąc na 4- czy 5-letnie studia, po 2 czy 3 czy 5 miesiącach będziesz opływać w luksusy i jeździć na międzynarodowe wycieczki i jeździć drugim samochodem, tak? Po prostu brałaś się i brałeś się za naukę, wiedziałaś, wiedziałeś, że trzeba zainwestować w podręczniki, zainwestować sporo czasu w tą naukę i to było coś absolutnie oczywistego. Więc wróć mentalnie do tego momentu, bo to jest jedyny sposób na to, żebyś i ty się poczuła, poczuł pewien w tym zawodzie, w tej branży, ale jednocześnie żebyś też dała, dał przykład, bo ludzie cię uważnie obserwują. I jeśli cała twoja aktywność będzie taką aktywnością bardzo powierzchowną, no to pozyskasz ludzi, którzy będą to, mówiąc w uproszczeniu, duplikować. Tradycyjnie ja mogę Tobie pomóc, tak, nie wiem, w ten weekend, tak, najbliższy weekend jest seminarium budowy biznesu. Jeszcze są miejsca. No, bilet teraz kosztuje 400 kilkadziesiąt złotych na dwudniowe seminarium, no to już bardziej, już nie chcę mówić śmiesznej ceny być nie może, ale zdaj sobie sprawę z tego, że to wymaga decyzji. To wymaga decyzji o potraktowaniu swojej decyzji serio. Innymi słowy mówiąc, ludzie podejmują decyzje, ale te decyzje są bardzo, bardzo powierzchowne. Za nimi nic nie idzie. Nic nie idzie. W większości tak niestety jest. I oczywiście zacząłem od eventów firmowych, bo na tych eventach firmowych najczęściej tak daje się zauważyć takie rozżalenie. Tak, no jest wspaniały event, mnóstwo atrakcji, prawda, uznania, nagrody. Zazwyczaj te eventy firmowe, no jeśli działasz, to dobrze wiesz, jak to wygląda. To są eventy, gdzie jest bardzo dobra atmosfera i wiele wspaniałych historii sukcesu, przykładu. I często jest tak, że ktoś mówi, no jaka szkoda, że członkowie mojego zespołu nie dotarli, bo mieli jakieś inne ważne sprawy. Tak bardzo by skorzystali, złapaliby bakcyla, naładowali akumulatory, a nie dotarli, no bo za daleko, bo za drogo, bo coś tam. Jakieś alibi zawsze się znajdzie. I na tych eventach firmowych to daje się bardzo uważnie zauważyć. Nawiasem mówiąc, bo to zupełnie inny temat, ale też z tym związany.
Przyjrzyj się temu, jak wygląda frekwencja na eventach firmowych na przestrzeni na przykład ostatnich 3, 4 czy 5 lat w Twojej firmie, jeśli masz taki długi horyzont czasowy, tak? No przecież pomyśl sobie, że jeśli mówimy o przyroście, jeśli mówimy o, nie wiem, jakimś porównaniu do śnieżnej kuli, że ludzi przybywa, no to na tych eventach firmowych tych ludzi powinno radykalnie przybywać. I oczywiście ja nie mówię o firmach, które startują i które na evencie rok temu miały, nie wiem, 20 osób, a teraz mają 70 osób, bo wtedy mogą się szczycić trzykrotnym przyrostem, ale wiesz dobrze, że to jest bardzo przekłamane. Ja mówię o takich dojrzałych firmach, dojrzałych marketingach, gdzie tego przyrostu na eventach najzwyczajniej w świecie oczekiwanego nie ma. Nie mam, rzecz jasna, wiedzy o wszystkich możliwych firmach i miejscach. Nie wszędzie też mam okazję być, nie wszędzie jestem zapraszany. Natomiast to daje do myślenia. To daje do myślenia, że brak postawienia wymogów, brak potraktowania swojej obecności jako obowiązkowej szkodzi przede wszystkim tym ludziom. Więc wracając do tego, o czym mówiłem, przywołując moją historię i to, że warto stawiać ludziom wymogi, to jeśli tworzysz zespół, apel finalny do ciebie: stawiaj wymogi. Stawiaj wymogi. Ja mówiłem swoim partnerom biznesowym, że nie będę z tobą współpracował, bo nie ma takiej możliwości prawnej, abyś ty bez przejścia przeszkolenia, udziału w seminarium biznesowym w ogóle mógł współpracę rozpocząć. Do tego dochodziło, prawda, nie tylko szkolenia, ale jakiś, prawda, pakiet startowy i tak dalej. To rzecz, która też w każdej firmie wiąże się z tą tezą, bądź swoim najlepszym klientem i tak dalej, i tak dalej. A zatem puenta, moi drodzy, niech będzie taka. Marketing sieciowy i to największe biznesowe czy branżowe przekleństwo, które jest opakowane w kolorowym, prawda, papierku, kolorowym opakowaniu, to coś, co się dzisiaj mści. Mówi się, prawda, tak ładnie i to jest takie kolorowe, że tu każdy może, podróże, nagrody, piękne samochody, piękne hotele, eventy, rozwój osobisty, cuda nie wida. Ale jak przychodzi co do czego, do wyłożenia pieniędzy na stół pod tytułem jadę na event firmowy, nie wiem, żeby pojechać, to muszę zanocować w takim czy innym miejscu, no to się okazuje, że owszem, te nagrody, te wyjazdy zagraniczne, to wszystko każdy by chciał, ale kiedy trzeba coś od siebie dać, to już niekoniecznie. Czyli to, że branża każdego przyjmuje, jest niestety bardzo brzemienne w skutkach. Ty nie musisz każdego do swojego zespołu przyjmować. Jeśli będziesz się ludziom prosić, to oni zrobią ci ewentualnie łaskę i do twojego zespołu może przyjdą. Ale wtedy, z racji tego, że zrobili ci łaskę, to ty będziesz czuła się czy czuł w obowiązku odpowiedzialności za ich sukces. Czyli będziesz za nich przeprowadzać rozmowy, będziesz im w zębach przynosić wszystkie możliwe materiały, wiedzę i tak dalej, po którą będziesz sięgać, jeśli jesteś odpowiedzialnym networkerem z różnych źródeł, ale twój zespół, czy przynajmniej jego część, nie będzie czuła współodpowiedzialności. Moi drodzy, <clears throat> to tyle tak krótko wieczorową porą. Zachęcam do tego, jeśli masz takie pragnienia, aby się rozwijać, do korzystania z tego, czym my się dzielimy, na przykład właśnie Seminarium Budowy Biznesu. Już mamy też kolejny kwietniowy termin Seminarium Rozwoju Liderów. W marcu są warsztaty MPR, Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji, najbardziej profesjonalne warsztaty rekrutacyjne w tej branży. No, bez Twojej nauki i dawania przykładu, no to będzie to, co jest. Więc wytyczmy nowe wymogi, nowe kierunki rozwoju, profesjonalnego rozwoju tej branży. Jeśli będę mógł Wam służyć, pomagać, to będzie mi bardzo miło, a nie ukrywam, że tak samo jak Wy jestem żywotnie zainteresowany, aby jak najwięcej osób dowiedziało się o tej wspaniałej branży i żeby ich spotkanie z tą branżą było spotkaniem, które w pozytywny sposób wpływa na ich życie, a poprzez nich wpływa na życie innych ludzi. Ale to się stanie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy dbali o jakość. Nie jakość, a jakość. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Piotr Krenig z tej strony. Cześć.